Witajcie, kochane dzieci! Przeczytam Wam wiersz pod tytułem Kwoka, który napisał Jan Brzechwa. Posłuchajcie. Proszę Pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: Grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości. By nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osiodł osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stuk kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa. Tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: A to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła. Coś o łbie baraniem rzekła i dodała: Różne słowa takich nikt już nie wychowa. Trudno. Wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta foka, proszę pana, była dobrze wychowana?